Po 85 latach pamięć wciąż jest żywa. Dzisiaj odbyły się tradycyjne uroczystości w lesie pod Białą, gdzie spoczywają żołnierze pierwszego Morskiego Pułku Strzelców. Uroczystości przy kwaterze wojennej żołnierzy w Białej tradycyjnie już są jednymi z najważniejszych upamiętniających tych, którzy zginęli w obronie ziemi wejherowskiej. To tu przez pierwsze dni września 1939 roku toczył walkę z najeźdźcą pierwszy Morski Pułk Strzelców, którego członkowie polegli i spoczęli właśnie w tym miejscu 85 lat temu.
W tym roku obchodzimy 90-lecie, więc byliśmy młodą gminą, pięcioletnią. Pierwszy wójt gminy Edward Łakomy w tym czasie również zginął, tylko że w Piaśnicy. Więc musimy pamiętać, że te wydarzenia sprzed 85 lat, druga wojna światowa, to jest heroiczna postawa mieszkańców Polski, naszego tutaj rejonu, o to, aby walczyć, abyśmy my mogli teraz żyć w wolnej, niepodległej Polsce.
Pamiętają o tym nie tylko władze gminy, ale także szkoły, różnego rodzaju instytucje, czy też wojsko, które co roku bierze udział w upamiętnieniu poległych.
Stańcie do apelu!
Ładuj! Salwą!
I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, jak dudni w chmurach równy krok morskiego batalionu.
Którego w lesie pod Białą spoczęło 28 członków poległych w walkach o Wejherowo w starciu z ogromną przewagą wroga. O ich pamięć dbają kolejne pokolenia.
To jest miejsce, które jednoczy grono ludzi. Od młodzieży, bo mamy co roku grono młodzieży i z sztandarami, i chętnych, które chcą uczestniczyć w tej uroczystości, przez różnego stowarzyszenia, instytucje, sołtysów, radnych, parlamentarzystów. Miejsce szczególne i ważne dla wszystkich, aby pamiętać o tym, co się wydarzyło.
Podczas wydarzenia nie mogło zabraknąć więc licznych delegacji, które składały kwiaty na grobach żołnierzy oraz mszy świętej w intencji poległych.